Jesteśmy na wyspie Islay w destylarni Kilchoman. Mam w ręku oto nowy wypust, jeśli chodzi o Core Range, Batch Strength. Sprawdźmy razem, jak smakuje. Witam serdecznie w kolejny piątek. Tak jak już powiedziałem, jesteśmy na wyspie Islay w destylarni Kilchoman. Mam w ręku butelkę, która ma trafić do Core Range'u, która się nazywa po prostu Batch Strength. Jest to whisky, która jest zabutelkowana w mocy pięćdziesięciu siedmiu procent, ale nie jest to cask strength, tylko batch strength, to znaczy jest to whisky o mocy batcha. Tak jak napisali również na stronie Kilchomana, jest tam dodane nieco wody, że tak powiem, rozcieńczyli tą whisky na pięćdziesiąt siedem procent. Co wiemy o samej whisky? Jest zabutelkowana w mocy pięćdziesięciu siedmiu procent. Jest to N A S, czyli No Establishment Whisky. Nie ma podanego wieku i jak długo ta whisky leżakowała w beczkach. Wiemy, że nie ma filtracji na zimno i wiemy, że nie ma dodanego barwnika. Jest pięćdziesiąt P P M, czyli bardzo torfowa, bardzo dymna whisky. Jeśli chodzi o sam vatting, pozwolę sobie tutaj popatrzeć na kartkę. Są to Recharged Red Wine Cask, Oloroso Sherry Butts i Ex-Bourbon. Czyli na papierze wygląda to bardzo dobrze. Cenowo y, jesteśmy tutaj w granicach około siedemdziesięciu pięciu euro u mnie. Widziałem, że jest rozpiętość między sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt pięć, więc powiedzmy średnio siedemdziesiąt pięć euro. W Polsce widziałem pomiędzy trzysta dziewięćdziesiąt a pięćset złotych, średnio powiedzmy czterysta pięćdziesiąt, no czterysta, no czterysta pięćdziesiąt złotych, o-, około czterystu pięćdziesięciu złotych w Polsce. Dobrze, sprawdźmy, co na nosie. No, dostałem teraz alkoholem i dymem po nosie. Czuję wyraźnie ten alkohol, czuję te pięćdziesiąt siedem procent. Czuję ten dym, czuję ba-, wanilię, czuję duży, duży, duży wpływ beczek po bourbonie, ale czuję również wpływ, że tak powiem, tych beczek po Oloroso, delikatny, ale gdzieś jest taka głębia, gdzieś czuć troszeczkę, troszeczkę czerwonych owoców, trochę orze-, orzechów. Zapachowo jest bardzo cytrusowa, bardzo morska, taka solankowa i ma taki zapach fistaszków, orzeszków ziemnych solonych, co często ma Caol Ila. Bardziej w tą stronę to idzie, ale jest również bardzo świeża, ale i ostra na nosie. Sprawdźmy, co na języku.
Wiecie co, jest dobrze. Trochę się bałem. Bałem się po tym kontakcie z nosem, po tej ostrości, że będzie tak samo ostro przy przełykaniu. Nie jest tak źle, pije się dobrze. Nie czuję, że ta whisky ma pięćdziesiąt siedem procent. Oczywiście czuję, że jest mocniejsza. Czuję dębinę. Jest słodka, jest naprawdę słodka. Teraz czuję, że jest słodka. Jest taki słodki dym. Smak, bym powiedział, takiej waty cukrowej. Jeśli chodzi znowu o inne beczki czerwonego wina, czy beczki po Oloroso, jest trochę tej głębi, ale nie wybijają się tak na ten pierwszy plan. Na tym pierwszym planie mam taki typowy ex-bourbon o fajnej mocy, ze słodkim dymem, z taką delikatną głębią. Pachnie bardzo fajnie. Teraz czuję wyraźnie, że jest morska, że jest słona. Czuję też słony karmel. Czuję tą roślinność. Czuję algi. No bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, bardzo fajny wypust. Fajnie, jeśli trafi do, do Core Range'u i będzie go można zawsze uzupełnić. Jest to coś nowego. Cenowo siedemdziesiąt pięć euro nie jest mało, ale za pięćdziesiąt siedem procent alkoholu. E, oczywiście nie są tylko beczki bourbon, tylko ex Red Wine i również Oloroso, to też nie jest tanio. Myślę, że całkiem, całkiem, całkiem dobra cena. Dobrze, poczułem teraz tą ostrość na języku. Słodycz. Jest ta wanilia. No i przychodzą jakieś lekko, lekko czerwone owoce. Może troszeczkę maliny, ale już tak powiem naprawdę z dużą dozą fantazji. Powiedziałbym, że są taki, taki naprawdę ex-bourbon z jakąś taką głębią, z jakąś taką, nie wiem jak to powiedzieć, z większą duszą. To, co chciałbym teraz zrobić, dałbym kapeńkę wody. Dobrze, dodałem troszkę wody. Sprawdzimy, jak ta whisky zareaguje na wodę.
No powiem tak, w tej chwili na pierwszy plan naprawdę wybija się wanilia. Wanilia i ta morskość. Taka wata cukrowa, ale taka naprawdę bardzo waniliowa, bym powiedział. Algi. Jest bardziej delikatniejsza. I teraz nie wiem, czy to jest kwestia wody, której w tej chwili dodałem, czy po prostu mojego kontaktu już z tą whisky, że jednak od paru minut mam ją w buzi, mam ją na nosie. I, że tak powiem, moje zmysły się do tego przyzwyczaiły. No ale spróbujmy. No powiem. No powiem, że pomogło. Powiem tak. Może nie tyle, że czuję teraz coś głębszego na języku, ale na przykład ta ostrość, którą czułem przed chwileczką na, na, na przodzie, że tak powiem, ust i na języku, zniknęła. Jest delikatniejsza, jest łatwiejsza w piciu. Aha. Powiem tak. Są plusy i minusy dodania wody. Na pewno łatwiej się teraz pije, na pewno nie jest tak ostra. Na pewno są pewne rzeczy, jak na przykład ta morskość i ta wanilia, które się wybiły na pierwszy plan, ale myślę, że tak troszkę ją to wykastrowało, jeśli mogę tak powiedzieć. Ta wersja bez dodanej wody bardziej mi smakowała. Co prawda była ostrzejsza, miała tego pazura, ale smakowało mi to bardziej w mocy pięćdziesięciu siedmiu procent niż z dodaną wodą. Podsumowując, cieszę się, że Kilchoman dodał nową butelkę do Core Range'u, ten Batch Strength pięćdziesiąt siedem procent, świetny wypust. Jeśli chodzi o samo opakowanie, podoba mi się, butelki z Kilchomanami się bardzo podobają, i ta naklejka, i szeroki ko-, korek, i świetna butelka. Jeśli chodzi o zestawienie kolorów, zielony to nie jest mój ulubiony kolor. Zrobili już lepsze kolory, że tak powiem, zrobili lepsze wypusty, ale nie o kolor chodzi. Jeśli chodzi o sam wypust, jest świetny. Trzeba dołożyć więcej pieniędzy, trzeba wydać więcej, ale uważam, że warto. Jeśli, jeśli lubisz dymne whisky, jeśli lubisz torfowe whisky bur-, po, po bourbonie, które mają jakąś taką duszę, które mają jakąś taką głębię, mają nieco więcej, to jest to whisky dla ciebie. Jeśli jednak oczekujesz jakiejś sherry bomby, jeśli oczekujesz jakiegoś dużego wpływu Oloroso, to polecam ci Sanaig Cask Strength, bo kosztuje tyle samo, a to jest naprawdę sherry bomba. I jest, jest słodsza i idzie bardziej w kierunku sherry. Ta idzie bardziej w kierunku bourbonu.
Niemniej obydwie są fajne. Jeśli się mnie spytacie, to obydwie whisky są świetne, ale wybiorę Sanaig Cask Strength. Niemniej polecam tą whisky, jest świetna dla wszystkich, którzy lubią Islay, dla wszystkich, którzy lubią Kilchomana, którzy chcą wspierać Kilchomana, pozycja obowiązkowa. Dla tych, którzy po prostu chcą skosztować czegoś dymnego, ex-bourbon, myślę, że to będzie pozycja trochę za droga. Dla tych, którzy chcą poszerzyć swoje horyzonty, warto kupić. Choćby nawet może tą butelkę, że tak powiem, i podzielić się ją ze znajomymi. Wtedy koszty będą mniejsze, a mimo wszystko poszerzymy swoje horyzonty i skosztujemy czegoś nowego. Oj, rozgadałem się teraz, trzeba będzie kończyć. Dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję za to, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy, dziękuję za wszelkie komentarze, dziękuję za Wasze lajki, za Wasze suby. Naprawdę daje mi to dużą motywację do dalszego działania. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje filmy. Do zobaczenia, cześć!